Jesteśmy energią skoncentrowaną w naszych ciałach. Wytwarzamy w sobie i wokół siebie pole energetyczne o właściwościach zależnych od częstotliwości, z jaką wibruje nasza własna energia. Żyjemy w świecie nieograniczonych możliwości, w nieograniczonej przestrzeni kwantowych potencjałów. Możemy wybierać to, co niesie ze sobą złość, strach, wojny, zawiść. Albo przeciwnie, spokój, miłość, szczęście i spełnienie. Nie jesteśmy tu po to, by cierpieć. Jesteśmy tu po to, by żyć szczęśliwie. To, co wybieramy, zależy tylko od nas. Ale ten wybór wcale nie jest taki prosty, bo dotychczas nasze wybory opieraliśmy na wzorcach przekazywanych przez pokolenia przodków. Robiliśmy to jakby pod dyktando, z zamkniętymi oczami, wierząc w stare przekonania.